Ale w zasadzie jest tego bardzo podobnie. Czas do rodziny, trudno mi jest powiedzieć. Ja myślę, że to przede wszystkim rodzina się powinna wypowiedzieć. Na pewno najgorsze jest to, że przed moim zakończeniem, czy po ogłoszeniu tego dziennikarze no, bardzo mocno głosili, że jednak teraz to będzie tylko tak leżenie, tylko z rodziną, może jakiś celebryta i tak dalej.
Zasiądziesz w fotelu, tak?
<clears throat> No, ja jestem sportowcem i dla mnie by to było na pewno ciężkie coś takiego, bo jednak nie czuję się aż tak stary, żeby już tylko siąść w fotelu, tam gdzieś jakieś piwko, mecz, więc dlatego no, sportowiec jest sportowcem i myślę, że i każdy z tych sportowców, który jest zawodowcem, to jednak tak bezpośrednio nie kończy i nie osiada.
No przed nami wiem, że to jest twój plan na przyszłość, czyli to jest rajd Dakar, ale powiedz mi tylko na koniec, czy łza ci się wokół nie kręci, jak przychodzisz tutaj do tego miejsca, gdzie są narty, twoje stare kombinezony, medale, puchary?
Znaczy powiem szczerze tak, ja się już do tego przyzwyczaiłem, dlatego że jak często tu przychodzę, to tylko spoglądam, co jest, czy wszystko jest w porządku, czy czegoś nie trzeba poprawić, czegoś nie trzeba dołożyć.
I czy nikt nic nie ukradł, tak?
Nie zdarzają się takie rzeczy.